Siemanko widzowie, tu kifi, a to kolejny odcinek z Pet Simulatora i słuchajcie, bardzo się cieszę, że udało nam się wbić pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji. Wiecie, co to znaczy pięćdziesiąt tysięcy? To znaczy takie sto tysięcy, tylko że jeszcze nie. Tak słuchajcie, w połowie, w połowie. Także jesteśmy, słuchajcie, w połowie drogi do moich wymarzonych stu tysięcy subskrypcji, więc jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, to mordo, zrób to teraz, proszę, pomóż spełniać marzenia i wbić sto tysięcy subów. Ja mam nadzieję, że też komuś spełnię dzisiaj marzenie, bo słuchajcie, ten huge pixel cat, który tutaj za mną lata, będzie dzisiaj do wygrania. Jedyne, co musisz zrobić, to oczywiście zasubskrybować ten kanał, zostawić łapeczkę w górę, zostawić fajny komentarz ze swoim nickiem i do tego jeszcze udostępnić ten kanał jakiemuś ziomeczkowi i ten film, żeby też wszedł pod ten film i też wziął udział w konkursie. Także jeżeli masz jakiegoś ziomeczka bądź jakąś grupę, na którą możesz wstawić link, udostępnij ten film, no i po prostu będziesz miał szansę na zgarnięcie takiego huge pixel cata. No i jeszcze raz widzowie, dziękuję za pięćdziesiąt tysięcy, a teraz przejdźmy do właściwego odcinka. Dawno nie było odcinku z Pet Simulator Z i słuchajcie, na start możemy wybrać swojego peta. No i chyba wiecie, którego wybiorę. No nie, nie Shiba Dog. E, wiem, że myśleliście, że to będzie Shiba Dog, ale wybiorę tego. Słuchajcie, bo jest przepiękny. E, także zobaczmy, jak on wygląda. To jest od razu Titanic? Słuchajcie, ja wybieram sobie na start Titanica. Także zobaczmy tego Titanica, słuchajcie, ja już chcę go zobaczyć. Gdzie on jest? Ej, czemu ja go nie mam? Ej, zepsute to jest. Gdzie jest mój Titanic? Dobra, widzowie, nie wiem, co się dzieje, ale zostawcie suba, bo mamy trzęsienie ziemi ostre. Okej, dobra, już się uspokoiło, czyli już zostawiłeś suba. Dobra, słuchajcie, mam niby jakiegoś Titanica, ale tak naprawdę nie mam, więc nie wiem, gdzie on jest. Czy ja mam jakoś wyłączone pety? Nie no, wszystko jest, wszystko jest widoczne, więc nie wiem dlaczego. Ale słuchajcie, tak, dawno nie było odcinku z Pet Simulator Z, czasami musi być. Zobaczcie, jest tutaj nawet event, więc od razu sobie tu idziemy i zobaczmy, co tutaj się dzieje na evencie w Pet Simulator Z, bo jestem bardzo, bardzo ciekawy, czy jest tutaj taka sama szansa na dropnięcie huge'a. O, tutaj mam przynajmniej osiem jajek naraz, więc możemy dropnąć. Dobra, słabo dropło, słabo dropło. Może idźmy do sklepu i słuchajcie, tak, tutaj są Titaniki, słuchajcie, do e, ogarnięcia. Tutaj, wow, dobra, tutaj można wszystko, wszystko, dobra, lecimy w dół. Jej, co to jest w ogóle? Infinite. Dobra, widzowie, będziemy sobie dzisiaj na pewno otwierać kapibarę. Huge kapibarę można mieć, także to jest niesamowite. Okej, dobra, to są chyba huge. Troszkę się różni to e, od ostatniego razu, zdecydowanie, już to widzę, ale odpalamy sobie oczywiście laka i wpisujemy sobie kod free, bo kod free zawsze działa. Okej, nie mam rangi widocznie, nie mam rangi. No dobra, jak nie mam rangi, to spoko. Zobaczmy, czy tutaj coś się zmieniło. Słuchajcie, mamy nowy event tutaj totalnie, e, ale tutaj chyba jest to samo. czterdzieści k. Ej, kosztuje nawet troszkę więcej niż w zwykłym Pet Simulatorze, nie wiem, czy zauważyliście, ale tak, kosztuje zdecydowanie więcej. Mam nadzieję, że to nie przeszkodzi w grze. Dobra, cyk i mamy Mythical Golden. Ale nie, no gdzie huge, gdzie huge? Halo, halo, ja tu przyszedłem po huge. Więc zróbmy sobie e, chwilowo. Nie ma tutaj autohatcha, nie można mieć autohatcha. Nie no dobra, co jest? Czemu nie dropią huge? Ja myślałem, że tutaj to będzie szansa sto procent po prostu na huge. Zobaczcie, no co prawda dropimy jakieś rainbowy i tak dalej, ale gdzie są huge? No słuchajcie, teraz huge. Nie, nadal nie, ale dobra, przynajmniej wbijamy rangę, więc zaraz będę mógł użyć chyba kodu. Problem jest największy chyba, jaki widzę, ponieważ są jakieś trzęsienia ziemi i moich petów w ogóle nie widać. Niby mam je w ekwipunku, ale zobaczcie, w ogóle zakładam, zdejmuję i to nie ma żadnej różnicy. Ale to często jest zbugowane na tych po prostu wszystkich serwerach Pet Simulator Z.
Więc wcale się nie dziwię. Spróbujmy coś rozwalić. Nie, no jak ja mam coś rozwalić, jak nie mam petów nawet? Co jest? O, zobaczmy, co jest w merchancie. Yy, Okej. All Titanics, możemy kupić sobie wszystkie Titaniki? Za sto bilionów? To jest jak za darmo, słuchajcie. Free Diamonds, za zero Diamonds. I jeszcze tutaj jakiś specjalny pet. Kupmy w takim razie wszystko i zobaczmy, co to jest. Okej, mam wszystkie Titaniki, naprawdę! Titanic hologram cat. Mam założone wszystkie Titaniki, ale ich nie widać. Dlaczego ich nie widać? O, dobra, słuchajcie, teraz już działa. Jest! Mój huge piękny. Dobra, musimy teraz to zobaczyć. Teraz musimy to zobaczyć. Dobra, poczekajcie. Bo teraz mam wszystkie Titaniki, czy nie? Dobra, to chyba się usunęły mi wszystkie Titaniki, ale nieważne, słuchajcie, najważniejszy jest ten Titanic, którego teraz mam. Zobacz, on wcale nie jest aż taki duży, wcale nie jest aż taki duży i możemy na nim jeździć. Pięknie, słuchajcie. Nie no, wygląda spoko naprawdę. W takim razie idźmy na spawna teraz. Nie, nie mogę tędy nigdzie iść, nie mam nic odblokowanych, żadnych teleportów. Wróćmy na spawna. Nie wiem jak wy, widzowie, ale ja od czasu do czasu lubię się pobawić w Pet Simulator Z. Wiem, mimo że to jest gra tak na raz, ale po prostu fajnie. Wszystkie Titaniki, darmowe diamenty, no i specjalny pecik bierzemy z powrotem. Jak wygląda mój indeks? <laughs> No, słabo, dwadzieścia petów. Dobra, ale zobaczcie, co teraz za mną leci, nie? Zresztą co tutaj stoi też. Same Titaniki. Czy w ogóle w zwykłym Pet Simulatorze jest taki Titanic jak Titanic Capybara? Powiedzcie mi, bo ja w sumie nawet nie wiem. Ale jeżeli jest, to ja go chcę mieć, bo jest naprawdę kozacki. Inny Titanic, który zwrócił moją uwagę, to jest właśnie Titanic Lucky. No i on wygląda też całkiem fajnie, całkiem fajnie, taki cały zielony. Jest chyba taki troszkę nawet szybszy, bym powiedział. Dobra, ale zobaczmy jeszcze tego specjalnego peta. Bo to jest... Ej, ej, on wcale tak nie wygląda, on wcale tak nie wygląda jak tutaj na obraz. Dobra, to co widzowie, standardowo próbujemy przejść całego Pet Simulatora, a przynajmniej jego część, zobaczyć jak szybko to zajmie. E, w takim razie widzowie jest godzina dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt cztery, jak to nagrywam, no i zobaczymy jak długo będę leciał tutaj, aż dotrę tak naprawdę do ostatniego świata. W ogóle jest, czy, czy jest ostatni świat? To się przekonamy o tym. Co tu się dzieje? Czemu on ma tyle Titaników w ogóle? Dobra, słuchajcie, dostałem Titanic Hologram Cat za darmo. Od Prestona w ogóle. Nieźle, to jest dobry gifcik. No, tylko akurat już mam jednego, więc będę miał dwa takie po prostu. Dobra, widzowie, to jest Kawaii World. Wiem, że nic nie widzicie, ale o! Jestem tu! Halo, co się dzieje? I znowu mnie nie ma, ale mogę kupić jajka. Uwierzcie mi, że to są kawaii jajka, tylko nie wiem dlaczego jestem niewidzialny. Ale o dobra, <laughs> możemy otwierać jajka, więc to się liczy. Dobra, udało się, słuchajcie, jesteśmy na Kawaii Worldzie. Zajęło to dosłownie chwilę, nie wiem, z dwie minuty, ponieważ ominęliśmy bardzo dużo światów. Tak naprawdę nie trzeba tam nawet iść. Jak to wygląda tutaj? Czy są skrzynki? Nie, to jest jajko. Słuchajcie, za jeden bilion. Okej, otwórzmy sobie osiem. I od razu mamy pety za mną, widzę. Jest! Huge! Słuchajcie, z pierwszych, z pierwszych ośmiu jajek, więc to jest naprawdę dobry dropik. Zobaczymy, czy tutaj też jest jajko. Tak, tutaj też jest jajko, tutaj w każdej alejce jest jajko, to jest niesamowite po prostu. Otwieramy więc i no tutaj już huge'a nie ma.
Dobra, ale przejdźmy do tej sekcji, ponieważ tutaj można dropnąć naprawdę fajne rzeczy, więc od razu bierzemy sobie Titanica, żeby dropnąć. Kupmy sobie tych jajek troszkę, czemu by nie. Exclusive Egg Diamond też sobie kupmy. E, tutaj również, żeby Titanic Huberta dropnąć. E, Titanic Agony, tutaj również. Wszystko sobie pokupujemy, co tutaj jest możliwe do kupienia, żeby dropnąć samemu te Titaniki. To będzie dopiero e, właściwie satysfakcja. Tutaj nawet, wow, nie stać mnie dwadzieścia bilionów? Ej, gdzie ja wydałem wszystkie swoje diamenty? Faktycznie. No dobra, widzowie, to robimy opening w takim razie. Czemu już od razu wyświetliło mi, co tutaj dropi tak naprawdę, ale dobra, otwórzmy jeszcze jedno. Zobaczmy, co tutaj dropnie. No niestety Huge'a nie ma tutaj ani Titanica, więc może Exclusive Egg jedenaście. Od razu osiem naraz, bo czemu by nie? Fajnie, że mi zaspoilerowało wszystko. Więc od razu lećmy z następnymi, słuchajcie. Nie wiem, czy tutaj coś będzie ciekawego. Na razie żadnego Huge'a nie poleciało mi, żaden huge. E, więc tak, tu mam pojedyncze jajko, jeszcze tu wszystko. Słuchajcie, same spoilery, same spoilery, ale dobra, niech będzie. Dobra, już muszę teraz pojedynczo chyba otwierać. Dobra, widzowie, tak wygląda ten opening. No jest troszkę zlagowany, bo jakby nic nie dropi, a dopiero potem w ekwipunku pojawia mi się drop, więc to jest ciekawe naprawdę. Ale dobrze, otwórzmy sobie, czemu by sobie nie otworzyć? Może jakiś huge poleci w końcu, albo Titanic, proszę dajcie mi Titanica. A nie, w sumie to żaden huge nie poleciał i to jest ostatnie jajko i też nie ma huge'a. Nice. Dobra, jako że skończyły mi się diamenty, podejdę sobie tutaj i tak, wezmę sobie troszkę diaksów za darmo, czemu by nie? Czy on ma Titanic Bread Shiba? Mordo, ty masz Titanic Bread Shiba? Jak to jest możliwe? Dobra, dostaję Titanic Hippomelon, widzowie. Titanic Hippomelon Rainbow. Co tu się dzieje? Tak wygląda Titanic Hippomelon w wersji huge, naprawdę? Ale nie, ten Titanic Bread Shiba to robi na mnie naprawdę gigantyczne wrażenie. Chciałbym go mieć. Tylko pytanie, z którego on jajka dropi w ogóle? Dobra, nie mam pytań, tutaj nawet jest ten nowy Titanic. Zobaczcie, znaczy nowy, je-, on, jego nie ma tak naprawdę, ale wygląda fajnie. Dobra, widzowie, nie wiem, co się dzieje, ale dostałem dostęp do panelu admina, gdzie na przykład mogę sobie zespawnować huge Bread Shiba Titanic właściwie. E, a i tutaj mam jakiegoś trade'a. E, natomiast e, coś mi się zbugowało z ekwipunkiem, także jak widzicie, dodaje mi się niby, ale w ekwipunku cały czas mam tylko jednego peta, więc nie wiem, co się stało. Ale dostałem tutaj Titanic Huberta, także dziękuję, Olek. No ale dobra, na dzisiaj to by było na tyle. Pamiętajcie, że do wygrania macie dzisiaj huge peta. E, no i cóż, Titanic Bread Shiba to chyba największe zaskoczenie. E, zaczyna bardzo lagować, więc uciekam. Czemu tak laguje?